W sobotę 22 lutego na terenie 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego w Radomiu odbyła się uroczystość, która była okazją do podsumowania działalności Ośrodka Reprezentacyjnego Wojsk Obrony Terytorialnej na przestrzeni minionego roku. Podczas wydarzenia poinformowano, że czterech żołnierzy otrzymało mianowanie na stopień kaprala. To starszy szeregowy specjalista Krzysztof Gębka, starszy szeregowy Bogumił Danielewicz, starszy szeregowy Arkadiusz Kowalski oraz starszy szeregowy Piotr Kozik. Ukończyli oni szkolenie i zdali egzamin. Dodatkowo podczas sobotniej uroczystości podziękowano i wyróżniono tych, którzy w ostatnich miesiącach znacząco zasłużyli się dla jednostki.
Dzisiaj był ten moment takiego małego przystanku, gdzie mogliśmy się na chwilę zatrzymać i wręczyć te wszystkie wyróżnienia. Za centralne uroczystości zabezpieczenia Święta Wojska Polskiego w Warszawie, za centralne uroczystości zabezpieczenia Narodowego Święta Niepodległości w Warszawie. Ponadto przypominam, że braliśmy udział w operacji Feniks. Zarówno żołnierze ochotnicy pojechali tam usuwać skutki powodzi, bo również byliśmy obecni, to również orkiestra zabezpieczała duchowo, pomagała, wspierała tamtą społeczność, biorąc udział w uroczystościach wigilijnych, gdzie tam koncertowała.
Podczas wydarzenia pułkownik Łukasz Baranowski poinformował o najważniejszych zadaniach, które stoją przed Ośrodkiem Reprezentacyjnym Wojsk Obrony Terytorialnej w najbliższych miesiącach.
Przede wszystkim cały czas pozyskiwanie, powiększanie stanu osobowego naszej jednostki. Nasza orkiestra na dzień dzisiejszy liczy już blisko 70 żołnierzy. Kompania reprezentacyjna również niewielu mniej. To wszystko napawa dużym optymizmem, cały czas chętnych przybywa, ale miejsce dla społeczności jest cały czas otwarte. W najbliższym czasie przed nami wylot do Stanów Zjednoczonych. Tam będziemy zabezpieczać paradę z okazji Święta Konstytucji 3 maja w Chicago. Jest to ogromne wyzwanie pod względem logistycznym, pod względem merytorycznym, ale jestem bardzo szczęśliwy i usatysfakcjonowany tym, że nasza jednostka już będzie reklamowała, promowała ziemię radomską nie tylko na terenie naszego kraju, ale również za oceanem w Stanach Zjednoczonych.
Jednostka będzie także zabezpieczała najważniejsze święta centralne, wojewódzkie i lokalne, a także przysięgi wojskowe Brygad Wojsk Obrony Terytorialnej. Żołnierze będą również obecni podczas zbliżającego się Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego w Kielcach.